Witam. Dzisiaj G4Skins. Ostatnio skrzynkę białego otwieraliśmy tutaj i była no skrzynka po prostu giga OP. Możesz sobie obejrzeć odcinek, zobaczyć, co tam podrobione zostało i ile. A my dzisiaj, przez to, że te skrzynie proplayerów ogólnie często potrafią rzucić coś ciekawego, to sobie z nich porobimy bitwy. Bitewki porobimy, zobaczymy. Bo one też mogą być niezłe, bo często właśnie rzucą coś na przykład za 1000 zł. No ze skrzynki za 40, no to witam. Dobra, najpierw zacznijmy sobie tak na sztywno z 6 skrzynek. Bam, na 4 walniemy. Bitwa za 240, taka tańsza, jakby ktoś chciał sobie na przykład walnąć. A, oczywiście przypominam stronę, jaki film, tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No nie wiem, czy mówiłem. Właśnie się jakoś zagubiłem. Przez chwilę zapomniałem, że wspominałem o kodzie i chciałem drugi raz wspomnieć o kodzie. No ale jak już mi przyszło na myśl, to właśnie pamiętaj o tym kodziku. Bo mi też przy okazji pomagasz, ja wtedy mogę też jakieś skinki porozdawać dla was. I są rozdawane, czy to na YouTubie, czy na Discordzie, czy na Twitchu masz za punkty kanału, więc warto sobie śledzić. No i co my tu widzimy w ogóle? Co nam się rzuca w oczy? No 150 wypadło, 92, 55. Teraz coś dla mnie, 67. No ta bitwa już jest na pewno na plusie. O Dobra, i widzicie, to jest właśnie skrzynka za 40 zł. Dwa noże, jeszcze Wildfire'a. No. No. Ja dlatego chciałem to zrobić. Ale niech mi tak wpadnie. Jakaś koska. Ej, gdzie są? Gdzie one są? O tu. Teraz po dwie. To będzie trochę więcej. No i po tym, jak już zrobimy te dwie, po dwie, to strzelimy sobie po 5. I na tym zostawimy. No ale widać, że one chcą. Bo mało która skrzynka na stronie tak często potrafi noże zarzucić, gdzie skrzynka kosztuje 40 zł, nie? To jeszcze nie byle jakie noże, bo na przykład biały ma, kurde, patrzcie, taką, taką i taką kosę. To już są eleganckie kiniory. Dobra, no na razie nikt ze Szpero nie dropnął nic, właśnie te złotówki.
Bo tak jak chyba tak stwierdziłem w poprzednim odcinku, jak ktoś nie oglądał, to wspomnę, że właśnie pewnie dlatego tak często dropią rzeczy, które dają na przykład dwudziestokrotny profit, że właśnie jak się nie uda, to najtańszy przedmiot kosztuje złotówka, nie na przykład 10 czy 15, więc może dlatego też tak często dropią. Ej, w ogóle poczekaj, ja tu dropnąłem 350 Frontside Misty, 365, ten tu 150, ten 112, ten 45, 76, ten teraz 200. Ej, przemocne są te skrzynki, przemocne. No i Phoenix ostatnio rzucił kosy. Teraz już raczej... Okej, chyba wygrałem w ogóle. Ta. No i popa. Coś się nam udało, jestem debeściak, zgarniam 48 skinów. No i spróbujmy, tak jak mówiłem, 5 tych skrzynek pro playerów. Po 5. Kurde, 30 skrzynek, bam. Dobra, zrobimy jeszcze raz na 4. To w ogóle wychodzi 1200 zł. I... No i kurde. Zobaczymy, ile tu będzie, bo tu może być dużo. Tu jedna kosa siądzie, na które często wpadają i jest cała bitwa już zwrócona, nie? A jednak 30 skrzyń jest. Pokaż to. Okej, ten już Glocka trafia. Przecież nie jest jakoś zbyt drogi. No teraz już trochę lepiej dla Crashera. Okej, nic. Mi się wydaje, że tutaj do ósmej skrzynki już będzie zwrócona cała bitwa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Szósta. A ja mogę coś dropnąć? Nitro? A. Nie no, może się nie zwróciło, ale tu jest, widzicie, 102, 57, 73, 92, 140, 45, 42, no to i tak już jest sporo. Teraz ten jeszcze 60 trafia.
No ale czemu on ciągle trafia, a ja dropnąłem raz Legion Anubisa, który jest o wartości skrzynki i reszta to taki shit. No dobra, trochę mnie to zawodzi. O, Brightwater 350, no i chyba na prowadzenie. Albo się chociaż przybliżyłem do nich. I w tym momencie już jest ta bitwa na plusie. Teraz tylko trzeba powiększać profity i naszą przewagę. Tylko... Dobra, coś się zacięło. Na szczęście się odcięło. AWP Duality. No i nie... O, dobra, już myślałem, że się będzie tak zacinać. No, biały. Ty mnie lubiłeś. Apep kurs. Dobra, 150, myślałem, że więcej. On wygląda na taki, co by mógł kosztować, kurwa, miliony, ale nie kosztuje. Czasami większe gówna potrafią więcej kosztować. No i Exus. Nie jest jakoś zbyt ten, żadna kosa nie dropnęła w ogóle. Żadna nikomu. Co dziwne trochę dla mnie jest. Bo jednak rzucało je. I to często je rzucało. A teraz troszkę się zawiodłem, więc może nie będzie aż takich profitów. Chyba że teraz kosa dupnie właśnie za tysiaka. FNX. Nawet nie wiem, kto to wygrywa. Wydaje mi się, że mogę ja to wygrywać, ale... Oj, no jak będzie ten tak trafiał, to mnie dogoni. <laughs> No i zero kos. Zero. Widzicie, nie zawsze się uda, ale ten print stream tu może przeważyć nad wygraną. <laughs> No nie wierzę, że... I przeważył. Podropnął 300. Nie mógł 200 dropnąć. 300, bam. Ja pierdykam. No niestety. Tak już to bywa. Myślałem, że lepiej da ta bitwa właśnie. Ta ostatnia. No ale nie chciało już noża zapodać. No cóż. Także ja dziękuję. Pamiętajcie oczywiście, żeby używać kodu promocyjnego Svert i wbijać na Discorda, Twitcha i na streamy na YouTubie. Ja wam dziękuję. Do usłyszenia i cześć.